Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościenia, witam bardzo serdecznie w programie Czas na Wybór. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Filip Waligórski, kandydat do Rady Miejskiej w Radomiu z list Komitetu Wyborczego Wyborców nowego prezydenta Radomia Roberta Prygla. Dzień dobry.
Witam panie redaktorze i witam państwa.
No i również przedstawiciel bezpartyjnych samorządowców, bo bezpartyjni samorządowcy postanowili, że w tych wyborach samorządowych pójdą z Robertem Pryglem.
Tak.
Dlaczego?
No, budowaliśmy swoje listy wraz z mniejszymi ugrupowaniami, między innymi z Ruchem Dobrobytu i Pokoju. Zarejestrowaliśmy Komitet Wyborczy Wyborców Alternatywa, z którego chcieliśmy startować w tych wyborach. No jednak pan Robert Prygiel zaproponował nam start ze swojego komitetu. Rozważyliśmy tą opcję i doszliśmy do wniosku, że ta opcja będzie najlepsza dla naszego miasta, tak?
Czym was przekonał w takim razie?
Przekonał nas tym, że jest gotów zrealizować nasz program dla Radomia, tak? Program, który tworzyliśmy między innymi z takimi ekspertami jak nasz działacz Mikołaj Kurbiel, który jest byłym pracownikiem Miejskiej Pracowni Urbanistycznej. Polecam Państwu z okręgu piątego oddawać na niego swoje głosy, bo jest to naprawdę człowiek, który zasługuje na to swoim dorobkiem, żeby zasiąść w Radzie Miasta.
Mhm. No właśnie, pan kandyduje z okręgu numer 4 z pozycji numer 3. To był taki naturalny wybór, czy to był pana wybór, czy taki okręg, taka pozycja została panu przydzielona? Znaczy pozycja zapewne przydzielona, ale okręg.
Ja pochodzę z tego okręgu, spędziłem tam większość swojego życia, pochodzę z Kapturu, jest to dla mnie dzielnica rodzinna i chcę pracować dla mojej dzielnicy. Nie tylko, że tak powiem, przed wyborami, jak robią to co po niektórzy. Kilka dni temu odbyło się spotkanie organizowane przez jedną panią radną. No, ciekaw jestem, gdzie była przez poprzednie miesiące i poprzednie lata, bo mieszkańcy Kapturu zbytnio jej nie widzieli, kiedy ja biegałem po nocach i spisywałem lampy do naprawy, z którymi na Kapturze jest duży problem. Jest duży problem niedoświetlenia, zarówno jeżeli chodzi o zepsute lampy, no co już zostało w dużej mierze rozwiązane, ale jest też duża liczba ulic, które w ogóle nie są oświetlone. Nie ma na nich oświetlenia i trzeba to zmienić jak najszybciej, tak? Nie ma sensu moim zdaniem prowadzenie właśnie kampanii w takim stylu, jak robią to niektórzy radni, którzy właśnie pojawiają się w ostatnich dniach przed wyborami i próbują udowodnić, jacy to oni tutaj są zaangażowani w sprawy okręgu.
No ale to nie jest nowa metoda, bo to cały czas powtarza się przy wyborach, więc w takim razie pytanie, jak zmienić to, żeby osoby, które, tak jak pan przed chwilą powiedział, pana zdaniem się nie pojawiają i nie są w okręgu w czasie swojej kadencji, no nie zdobyły teraz mandatu, a mandat zdobyły takie osoby jak pan, które są zaangażowane.
Wie pan, wszystko jest w rękach wyborców tak naprawdę. Wszystko jest w rękach świadomych obywateli, tak, którzy będą patrzeć i obserwować, kto dla nich pracuje, kto dla nich realnie nie pracuje, tak.
Albo większość uważa, że jednak radni pracują.
No wie pan, to potem <laughs> większość może mieć pretensje tylko do siebie, jeżeli będzie w następnej kadencji narzekać na nowo wybranych radnych, tak? No jeżeli ktoś nie widzi, kto jest w stanie zapewnić realną realizację potrzeb dzielnicy lub okręgu, no to może mieć pretensje tylko do siebie.
No dobrze, czyli tutaj w okręgu numer 4.
A jeszcze jeżeli chodzi o miejsce na liście, to no mogę się pochwalić, że tak powiem, że miejsce na liście wcale nie było, że tak powiem, dla mnie czymś ważnym. Ja uważam, że miejsca na liście i w ogóle cała licytacja o miejsca na listach <clears throat> to jest taka część polityki, która niekoniecznie jest mądra. Tak? Jeżeli ktoś się czuje silny, jeżeli ktoś czuje właśnie, że pracuje dla swojego kręgu, że jest w stanie pozyskać wyborców tym, co robi, nie powinien się, że tak powiem, obrażać na żadne miejsce.
Mhm. W okręgu numer 4 jaką ofertę dla mieszkańców chce pan zaproponować?
No jest to sporo rzeczy, tak? Na pewno wszystkiego nie dam rady wymienić, ale no takie rzeczy na pewno, które chcę zrobić, to jest przywrócenie pewnych części starego ogrodu, tak, do, że tak powiem, normalności, no bo to jest patologia, kiedy mamy zdjęcia sprzed ponad 100 lat tego najstarszego w Radomiu parku i widzimy tam no naprawdę, naprawdę dobrze rozwinięty ten teren zielony i tak dalej. No a dzisiaj co mamy? Tak? Mamy oczko wodne, które jest zarośnięte jakimiś chaszczami, w którym nie działa wybudowana za miejskie pieniądze fontanna. Mamy duży tam problem ze ścieżkami też i tak dalej. No jest tam dużo do zrobienia. Jest kwestia przejścia chodnika, można powiedzieć, pomiędzy tyłem dzielnicy Kaptur wzdłuż ulicy Szarych Szeregów do targowiska Korej, no, które jest błotniskiem, tak? Które jest po prostu błotniskiem i nikt się nie pali, żeby coś z tym zrobić. No a to jest podstawowa droga dojścia dla mieszkańców Kapturu właśnie do centrum miasta.
Są kwestie wielu dróg, no przecież tutaj bym mógł wymieniać godzinami, tak? No jest ulica Bratnia, jest ulica Piwna, jest ulica Klementyny, ulica Równa, tak? No, drogi na Kapturze w tej części Zamłynia, która leży w moim okręgu, na Obozisku, no, na Obozisku prawie wszystkie drogi, że tak powiem, są podziurawione, jakby tam się dokonał jakiś nalot, tak? Więc kwestia dróg. Na Obozisku jest też amfiteatr, tak? <clears throat> Który stoi po prostu też w stanie tragicznym i miał być już remontowany, odnawiany, nie wiadomo co i oczywiście wszyscy o tym zapominają, jak przychodzi co do czego.
Czyli generalnie dużo jest do zrobienia. Nudzić się panu nie będzie, gdyby miał pan mandat radnego.
Oczywiście, no. Oczywiście. No. Ktoś zostawił, że tak powiem, ktoś zostawił taki nieporządek i po kimś trzeba będzie posprzątać.
Mhm. Mówi pan o tym, że wystartowaliście jako bezpartyjni samorządowcy no i też Ruch Dobrobytu i Pokoju, tak? Czyli jako KWW Alternatywa.
Tak.
Wystartowaliście razem z Robertem Pryglem. To był jedyny kandydat, który chciał z wami rozmawiać?
Nie, nie, wie pan, przeprowadziliśmy rozmowy ze wszystkimi ugrupowaniami poza Platformą Obywatelską i Prawem i Sprawiedliwością, które startują w tych wyborach.
Nie chcieliście, czy oni nie chcieli?
Nie, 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 wie pan, toczyły się negocjacje, w wielu przypadkach były bardzo zaawansowane.
Czyli nawet prezydent z wami rozmawiał.
Ale nie, nie, nie. Poza paktem samorządowym i poza PiS-em ze wszystkimi ugrupowaniami rozmawialiśmy i uważamy, że wszystkie ugrupowania mają coś do zaoferowania ciekawego mieszkańcom.
Okej.
No jednak to komitet Roberta Prygla zmierza po władzę i to komitet Roberta Prygla będzie zmieniał to miasto, tak? I my jesteśmy z Robertem Pryglem. Na pewno nie będziemy z POPiS-em, który rządzi tym miastem. Bo miejmy tego świadomość, tak, szanowni państwo, w Radomiu rządzi koalicja Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej razem, tak?
Bardzo ciekawe stwierdzenie, biorąc pod uwagę, jak obydwie strony bardzo siebie w mediach i nie tylko w mediach zwalczają.
Bez... Proszę pana, oni rano się w mediach zwalczają, na sesji Rady Miejskiej obrzucają się obelgami, a wieczorem wspólnie piją wódkę i śmieją się, jak to...
Nie no, to już myślę, że zupełnie inne napoje tutaj już.
Proszę pana, proszę pana, proszę pana. Wieczorem piją wódkę i śmieją się, jak to sobie dowalili rano, tak? To są ludzie, którzy mają bardzo dobre osobiste znajomości, to są ludzie, którzy na pewno nie chcieliby sobie za bardzo zaszkodzić. Mamy też tam przepływy osobowe pomiędzy tymi partiami, tak? Mamy przecież moją kontrkandydatkę, panią Pastuszkę Chrobotowicz, która się wywodzi z Platformy, teraz jest w PiSie. Mamy przecież pana Marcina Kacę, tak? No, co do którego trzeba dodać, że jest jednym z niewielu pracujących radnych w tej kadencji.
No jest też pani Kinga Bogusz, która odeszła z Prawa i Sprawiedliwości, dołączyła do prezydenta Witkowskiego.
Chciałbym, żeby takich radnych było więcej. No a pani Kinga Bogosz to jest zdrajczyni naszego okręgu, tak?
I zdrajczyni wyborców, którzy jej zaufali, tak? No jak można zrobić na ostatniej prostej taki numer, motywowany tylko i wyłącznie osobistymi interesami, korzyściami, tak? No, najprawdopodobniej pani Bogusz nie dostała dobrego miejsca na liście Prawa i Sprawiedliwości, bo dochodziły mnie takie słuchy i postanowiła, że tak powiem, odnaleźć się w innym środowisku politycznym, czyli w przystawce Platformy Obywatelskiej, tak?
Mhm. Robert Prygiel chce realizować program bezpartyjnych samorządowców. Jaki program?
Program. No od czego by tu zacząć, tak? Mamy projekt likwidacji opłaty targowej, tak? Który uważamy za bardzo ważny, mimo że może wydawać się branżowy i nieważny dla przeciętnego mieszkańca. Zbieraliśmy pod tym projektem podpisy i tak dalej. No, na koniec został on, no jakby to kulturalnie powiedzieć, tak? No, zostało doprowadzone do tego, że ten projekt nie mógł zostać poddany procedurom tam głosowania i tak dalej na Radzie Miejskiej, ponieważ ponad setka ze złożonych podpisów została przez urzędników odrzucona z jakichś niewiadomych przyczyn, mimo że weryfikowaliśmy, że tak powiem, jak tylko mogliśmy tą ich zgodność, tak, z rzeczywistością. Jakie jeszcze kwestie? No to jest na pewno kwestia dużego projektu bulwarów, tak, bulwarów, czy jak to ostatnio zostało nazwane, Central Parku, tak, czyli ciągu pieszo-rowerowego i wokół niego terenu zielonego ciągnącego się od Muzeum Wsi Radomskiej do Lasu Kapturskiego, tak.
No ale też ta nazwa właśnie Central Parku wzbudziła pewne kontrowersje wśród mieszkańców Radomia.
No, wzbudziła, ale całkowicie niepotrzebnie, tak, całkowicie niepotrzebnie. To jest, że tak powiem, jakieś chyba niezrozumienie tego, o czym mówimy, tak. To jest takie chwytliwe hasło, ale chodzi tutaj o to, żeby właśnie stworzyć rozciągnięty z południa na północ miasta teren zielony, żeby nie zakłócać jego rozwoju, tak, bo tam już pojawiały się właśnie jakieś zarzuty, że my tu będziemy Piotrówkę orać jakimiś nowymi drogami. Nic takiego, szanowni państwo, się nie wydarzy. Tam, gdzie są już chodniki, że tak powiem, które są w tragicznym stanie, zostaną utwardzone i tak dalej, wymienione zostaną te mosty, miały być przebudowywane, przecież nowy most miał być budowany już według tego projektu, który tam ma być realizowany i nie może doczekać się swojej realizacji. To są podstawowe rzeczy, które trzeba zrobić. Przy Grodzisku też muszą się pojawić jakieś informacje, nie wiem, może jakaś ścieżka, że tak powiem, historyczna, która właśnie mogłaby pozwalać informować czy przyjezdnych, czy tutaj młode pokolenia o tym, co skrywa, tak, co skrywa ten obszar.
Czyli generalnie pomysłów jest dużo. Zobaczymy, czy będziecie je mogli realizować po 7 kwietnia.
No oczywiście, że będziemy mogli. Tylko Robert Prygiel może wygrać z Radosławem Witkowskim.
Wyborcy zdecydują.
Radosław Witkowski współpracuje z Prawem i Sprawiedliwością. Prawo i Sprawiedliwość współpracuje z Radosławem Witkowskim i oni świetnie wspólnie żyją. Teraz politycy, szczególnie Platformy Obywatelskiej, próbują, że tak powiem, ocieplać swój wizerunek medialnie, próbują się pokazywać z jakimiś pieskami, biorą na ręce dzieci. Szanowni Państwo, oni próbują z was zrobić idiotów. Po prostu oni próbują z was zrobić idiotów, bo myślą, że zapomnicie przez jakieś socjotechniczne sztuczki, co robili przez ostatnie 9 lat. Ale ja wierzę, że nie zapomnicie Państwo, co robili i nie dacie się nabrać na takie sztuczki i wybierzecie już 7 kwietnia prezydenta i radnych, którzy was nie zawiodą.
Artur Standowicz pana zdaniem nie ma szans na wygraną.
Artur Standowicz nie ma żadnych szans. Robiliśmy badania i powiem panu, że naprawdę ludzie zaskoczyliby się, jak bardzo Artur Standowicz, jeżeli chodzi o poparcie, odbiega od dwóch pierwszych kandydatów, czyli Radosława Witkowskiego i Roberta Prygla.
To jakie to poparcie obecnie jest?
No nie mogę powiedzieć szczegółów, że tak powiem, ale no jest to naprawdę, jest to kilkunastoprocentowa różnica.
Duża różnica? Czyli druga tura, Radosław Witkowski, Robert Prygiel.
Oczywiście.
Filip Waligórski z Bezpartyjnych Samorządowców, kandydat do Rady Miejskiej w Radomiu z list Komitetu Wyborczego Wyborców nowego prezydenta Radomia Roberta Prygla był dzisiaj moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia już jutro.